Hej, księżniczko. Jest taka słodka. Zostawię to na później. Głodna jestem. Tatusiu, masz coś do jedzenia? Mam, proszę bardzo. Okej, już skończyłam. Dobra ta czekolada. A właśnie, mam lizaka. Fuj, ochyda. Przykleiły się do niego śmieci. O matko, nie martw się. Weź tego. Hm. Chyba wpadłem na genialny pomysł. Pasuje idealnie. Patrz, to twój nowy lizak. Ty możesz wziąć tego. Ugh. Zostawię go na później. I pójdę pograć w piłkę.
Proszę bardzo, oto zdrowiutka przekąska. Nie, nie zjem tego! Ochyda, wolę burgera! O matko, nie zgadzam się. Musisz zjeść owoce. Proszę, chociaż spróbuj, posmakuje ci. Nie ma mowy, chcę burgera. Hmm, a może jednak spróbujesz? Patrz, pyszne jabłuszko. Proszę bardzo, otwórz buzię i ugryź. No weź, przecież lubisz jabłka, to twoje ulubione owoce. A może ten pyszny batonik? Proszę bardzo. Wow, kocham słodycze. Tak, daj! Jest coraz bliżej. Nie, nie chcę jabłka. Dobrze, może inaczej. Kogo my tu mamy, Eni? Tak jest? Pan Misiowski cię odwiedził. Proszę bardzo, uściskaj go mocno. Doskonale, zajęła się miśkiem. Teraz przemycę owoce. Co? Nie, nie chcę. Precz z jabłkami. Ech, moja cierpliwość zaczyna się kończyć. Muszę coś wymyślić. Hmm, mówi, że chce burgera. Już wiem, tym razem mnie nie przechytrzy. Zrobię jej burgera z owoców. Jabłko będzie bułką, a kiwi sałatą. Plaster brzoskwini mięsem, a banan i truskawka dodatkami. Nawet zrobię jabłkowe frytki. A co? Kochanie, przygotowałam burgera, tak jak chciałaś. Wow, cały dla mnie! I jeszcze frytki do tego. To moja ulubiona potrawa. Uhu, jedzonko! Mniam, najlepszy burger na świecie. Zuch, dziewczynka. Brum!
Brum! Bi! Sprawdźmy, spakowałam wszystkie zabawki. Jeszcze czapka i książka. I chusteczki nawilżane, tak na wszelki. Och, plecak jest pełny. No dalej, właź. Wiem, że się zmieścisz. Super. I co teraz? Hmm, czym on się tak bawi? Haha, hej mamo, to moje! Super. Wyjmę zabawkę z kapsułki i włożę do środka kilka chusteczek. Pojemnik jest mały, ale parę się upchnie. No i proszę, tyle wystarczy. Teraz zajmują znacznie mniej miejsca. Hej, mamo, popatrz jak umiem. Chipsowa twarz. Jakiś ty sprytny, super. Poczekaj chwilkę. Wyjmę chusteczki. To jeden z moich najlepszych pomysłów. No proszę, mamusia wytrze ci buźkę. Już, jaki czyściutki, tak jak mama lubi. Ach, co za przyjemny dzionek. O, rety, kochanie, patrz, kaczki. Mamo, przez ciebie się oblałem. O, rety, nic się nie martw, pomogę. Widzisz, wciąż mam chusteczki, proszę. Wszystko wchłonęła. Znów masz czystą koszulkę. Może lepiej zjedz jabłko zamiast tej coli. Brum! Pipi! Uwaga, jadę! Z drogi! Uuu, dopadł cię dinowóz! Ra! Kochanie, co tam robisz? Kochanie, e, synku, mówię do ciebie. O matko, masz całkiem brudne rączki. Na szczęście mam jeszcze parę chusteczek. Chodź, wyczyszczę ci łapki. To trochę potrwa. No i proszę, znów są czyściutkie. Super, dzięki mamo, jesteś najlepsza. Gotowa? Tu mam walizkę. Zacznijmy się pakować. Na pewno biorę to. Ładnie mi w tym kolorze. Uwielbiam ją. Zapomniałam o tej sukience. Uuu, muszę ją zabrać. Madison, co ty na to? Co ty robisz? Nie możesz jej wziąć. To nie fair. Pierwsza ją kupiłam. To moje. Puszczaj. Przestań. Tak, moje. <laughs> Znaczy... O, to jest ładne. Zdecydowanie pakuję. To jest śliczne. Ne, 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 ja mam to. Ty też jedziesz na wakacje? Trochę dużo tych ciuchów. Zmieszczą się do walizki? Przekonajmy się. Dalej, Naomi, dasz radę. Świetnie ci idzie. Już prawie.
Dalej! Nie, jednak nie zadziała. Chyba przyda ci się pomoc. Pchaj mocniej! Spróbuję to upchnąć. Jednak nie pomogło. Co z wami nie tak? Za dużo ciuchów. Pomogę wam. Rozłóżcie płasko ubranie i kładźcie na nim inne, ale pod różnym kątem. Powtarzajcie, aż stworzycie kilka warstw. Jeszcze słodkości. Zacznijcie składać od góry. Zwijajcie, aż powstanie ładne zawiniątko. Właśnie tak. I włóżcie do walizki. Łatwo się zamknie. Zapnijcie i możecie jechać. Dzięki, Eni. Nie ma za co.
Poproszę ten. Dobry wybór. Proszę bardzo. Proszę, Betty. Chodźmy, kochanie. Pycha. Czekaj, kotku. Muszę odebrać. Halo? Cześć. Miło cię słyszeć. Mamo! Niemożliwe. Nie wierzę. Dobrze, Betty. Mój lizak. Muszę go podnieść. Hmm, trochę brudny. A gdzie mój balon? Nie! Wracaj! Przykro mi, baloniku. Dlaczego właśnie mnie to spotkało? Betty, co się stało? O, oddzwonię. Nie szkodzi, mama pomoże. To nagły przypadek. Świetna z pani klientka. Mogłem zostać na studiach. To się nie może powtórzyć. Owinę lizaka wstążką. To powinno pomóc. Proszę, Betty. O, dzięki, mamo. Zobacz, balon nie ucieka. Widzisz, jak fajnie? Tak się cieszę. Mamo? Mama to załatwi. Uff. To było dziwne. Ale to jest super. Naprawdę nieźle mi idzie. Więcej zieleni. Cześć, moja mała artystko. Cześć, mamo. O nie. Co to? Oby to nie był chomik. O, twoje kredki. Nie, jak mam teraz rysować? Nic się nie stało, mama coś wymyśli, chyba. Czemu akurat ja? Jakaś masakra. Hmm, ta foremka może się przydać. Warto spróbować. Włożę połamane kredki do środka. Wypełnię nimi cyfry. No i proszę.
Teraz włożę do piekarnika. Wosk powinien się stopić. To jak pieczenie ciasta. Oby się udało. Wyjmijmy foremkę z piekarnika. Ostrożnie, gorąca. Niech wystygnie. Potem wyjmiemy kredki. Nawet fajne. Ułożę je na tacy. Oby jej się spodobały. To były moje ulubione kredki. W porządku, kochanie, zobacz co mam. Czy to kredki? Uuu, cyferki. Której najpierw użyć? Popatrz, mamo, różne kolory. Cieszę się, że ci się podobają. Są świetne. O nie, mamo! O, potrzebuję wakacji. Dlaczego?
Zagnieceń. Ma być idealnie. O, ktoś dzwoni. Hej, co tam słychać? Naprawdę? Nie wierzę. Nie zrobił tego. Tak? Szykuję się. Zaraz tam będę. Pora wychodzić. Hmm, trochę przewiewnie, ale świetnie wyglądam. Woohoo! Świetna nuta! Impreza! Ładnie wyglądacie. He? Uuu, co? To jakiś nowy styl? Madison, popatrz. Wow, to nie wygląda dobrze. Powiemy jej? Hej, co z muzyką? Masz mały problem. Co takiego? Moja spódnica! Matko, jaki wstyd! Muszę się przebrać. Zaraz. Mam pomysł. Tylko wezmę obrus. To chyba dobre miejsce. Najpierw zdejmę gumkę. Przełożę przez nogi i wciągnę Natalię. Teraz wezmę obrus i zrobię kilka plisów. Będą ciasne i równe. Świetnie wygląda. Włożę pod gumkę do włosów i otoczę nim talię. Muszę wszystko zakryć. Wygląda świetnie i do wszystkiego pasuje. Wracam do dziewczyn. Jestem! O, wow! Świetna spódnica! To staroć!
Zapraszam, chodźcie szybko. To mój tata. Zrobię mu zdjęcie. Co? Dajcie mi czytać gazetę. Kochanie, proszę. Hmm. Niedobrze. Przyda się filtr. Ten dziurkacz załatwi sprawę. Zrobię kilka gwiazdkowych otworków. Tak będzie lepiej. Tego mi było trzeba. Jeszcze raz. Potrzymasz to? Świeć latarką przez kartkę. Juhu, tato! Hmm?
Od razu lepiej. Hej, ty! Hono tu! Co ty wyprawiasz? Patrz i się ucz. Zakryj lampę telefonu kolorowym papierkiem. Przyklej i zrób sobie zdjęcie. Wow! Uśmiech! Super! To lepszy sposób na zdjęcia. O!
Już jutro jadę do teatru. Super! Nie mogę się doczekać. Ale się nie wyspałam. Czuję się okropnie, a psik! Wszystko mnie boli. Cześć, śpiochu. O, ja nie czuję się najlepiej. Popatrzmy, czy ty masz gorączkę? Połóż to na głowie. Ten syrop pomoże na kaszel. Otwórz buzię. Fuj. Teraz odpocznij. Ale teatr... Nie chcę go przegapić. Tak długo czekałam. Przykro mi, ale jesteś chora. Poczekaj chwilę. Wiem, co poprawi ci nastrój. Wytnijcie kwadrat w pudełku po płatkach. Przekręćcie o tak i przyklejcie pasek taśmy. Teraz dodajcie kilka innych kolorów. Zmieniajcie kolory, aż pokryjecie pudełko. Teraz wytnijcie w taśmie kwadratowy otwór. Weźcie dwie serwetki i włóżcie. O tak. Przyklejcie je do pudełka od środka. Teraz dwa nacięcia u góry pudełka. Włóżcie do środka patyczki po lodach. Zróbcie papierowe postaci i przyklejcie do patyczków. Gotowa na przedstawienie? Wow, świetne! Widzisz, teatrzyk przyszedł do ciebie. I jak się podobało? Uuu, bis! A psik! Fu, obrzydlistwo. Mam nadzieję, że mnie nie zarazi. Teraz obie jesteśmy chore. Super.
Och, nie mogłem się doczekać. Odrobina czasu dla siebie. <laughs> Haha, świetne te filmiki. Wow, co za ruchy. Zawsze chciałem zostać mistrzem karate. Moje dłonie to potężna broń. Ho! Ha! Ja! O! Auć! Bolało! Chyba jednak nie zostanę ninją. To chyba jakiś kryzys. Cześć, tato, jak się masz? Łap! Sorry, młoda, nie mogę. O, tato, musi boleć, prawda? Zaraz, już wiem! Może porysujesz mi po gipsie? Będzie mi miło. Chętnie, nawet wiem, co narysować. Najpierw kółeczko. Potem brwi i oczy.
Będziesz zachwycony, tato. Jeszcze język. Teraz kolory. Oczy będą błękitne. Jeszcze chwila. Co ty na to? <laughs> Świetne, bardzo ładnie. Ma się ten talent. Moja krew. Eł, to okropnie boli.
Uwielbiam piec. To sprzyja medytacji. Ach, ciekawe czy... O! Poznaję te małe rączki. Taka z niej spryciula? Wystarczy tych słodyczy. O, rety. To dla jej dobra. Co tam się dzieje? Czemu mnie nie znosisz? Wiem, co oznacza ten budzik. Pora na witaminy, to lepsze niż łakocie. Daj rączkę, kochanie. Fuj. Sama je weź. Wiem. Chcesz lizaka? Ale najpierw to połknij. Ble. Byłam pewna, że się uda. Mam lepszy pomysł. To będzie interesujące. Żelki są całkiem miękkie. Można do nich coś wetknąć. Wystarczy zrobić nacięcie. Gotowe. Możesz jeden zjeść. Zjedz. Bardziej chrupiące niż zwykle. Udało się. Jestem genialną mamusią, co nie?
Uwielbiam czytać. O, robię się senny. Raz, dwa, trzy. Mam pomysł. Narysujmy coś. Weźcie plastikową teczkę. Narysujmy na niej zwierzątka. Najpierw śliczna owieczka. O, jaka cudowna. Tu będzie kurczaczek. Będzie miał żółciutkie piórka. Bardzo ładnie. Teraz niebo. I piękna zielona trawka. Co za piękna farma. Włóżcie do teczki czarną kartkę. Narysujcie latarkę i snop światła. Włóżcie ją do teczki. I farma się świeci. Świetny pomysł. Wow, mamo. Uuu. To wspaniały sen.
A, Lili jest piękna. Kiedyś się z nią ożenię. Ale najpierw papu. Mmm. O, tu jesteś. Cześć, mamo, co słychać? Jared, twoje ząbcie są obleśne. Przyniosłam szczoteczkę. Szoruj do łazienki je umyć. Nie. I co ja zrobię? Wiem, szybka rundka w internecie. Spójrz na to. To Lily. I myje zęby. Wow, ja też umyję swoje. Skoro Lily to robi, to ja też. Uuu, mięta. Jeszcze specjalny taniec, ale fajnie.
Cieszysz się? Czekasz na to od tygodni. Obyśmy zobaczyły rekiny. Chodźmy. Mam nadzieję, że wzięłaś lornetkę. Zamknięte? Czemu tego nie wiedziałam? Przyjdziemy kiedy indziej, kochanie. Oj, czasami życie bywa niesprawiedliwe. Ale tak już jest, prawda? Co poradzimy? Pokaż mi to, kiedy to przyczepię. To zmienia się w coś ciekawego. Wow! Nasza własna ośmiornica! Bardzo mi się podoba. Pływa pod wodą, widzisz? Wyobraźnia to jednak potęga. Mamusia też.
O, ale super! Jak będę duża, to zostanę koszykarką. Co to za hałasy? Babcia próbuje zasnąć. Ale bałagan, nie do wiary. Oglądam telewizję. Ach, ta młodzież. Dobra, sama tu posprzątam. Poskarżę się twojej mamie. O, o nie, moje plecy. Pomóż babci, kochanie. A to co? Chyba wiem już, jak zaciągnąć ją do sprzątania. Przymocuję to do ściany, zaraz nad jej koszem z zabawkami. Patrz, kochanie. Chcesz sobie porzucać do kosza? Ekstra! No dalej. Tak, jeszcze raz.
No to mam spokój. A? A? Psik! Na zdrowie! O, cukierki. Czemu nie? Ech, coś mi tu nie gra. Gdzie moje zęby? Ale super! Patrz, babciu! Nie! Moja szczęka! Fajna ta zabawa! Już wszystko posprzątałam.
O, to świetna zabawa. Nie mogę przestać psztykać. To urocze. Jak szybko rusza rączkami. Kto ma ochotę na makaron? Na pewno od tego zgłodniałaś. Bon appetit! Jesteś zbyt zajęta? Może potrzeba czegoś ciekawszego? Czy to wygląda apetycznie? Nie, dziękuję. Jaka wybredna. Miałam odpowiedź pod nosem. Już wiem. Najpierw potrzebuję wrzątku i odrobiny barwnika. Uuu. Teraz wrzucę makaron. Proszę do środka. Kiedy zmiękną, wyjmę je szczypcami. Co za ciekawe kolory! Obiad gotowy. Może to ci się bardziej spodoba? Ha? To jak popitowe kluski. Zrobiłam się głodna. Jesteś najlepszą mamą na świecie. Uwielbiam, kiedy tak mówisz.
Żeby mama mnie nie przyłapała. Uff, udało się. Jak wyglądam? Bosko! Podoba mi się ta fryzura. Muszę jeszcze pozbyć się tych czapek, bo będzie kazała mi którąś założyć. Dobra, wychodzę. Nie tak szybko. Wracaj. Gdzie ty się wybierasz w tych ciuchach? Zimno na dworze. Załóż czapkę. E, ale nie mam żadnej. Więc już sobie pójdę. Hmm, gdzie się podziały wszystkie czapki? Mniejsza? Będziemy improwizować. Wezmę tylko nożyczki. Odetnę rękaw tej bluzy. I zawiążę go na supeł. Hmm, dobry trening bicków. Proszę bardzo. Nie ruszaj się. Założę ci tą czapkę. O, ale uroczo wyglądasz. Jak krasnal ogrodowy. Później mi podziękujesz. A teraz zmykaj.
Ale żenada. Brum! Pipi! Patrz, mamusiu! Co jest? Nie teraz. Mamusia ogląda serial. Brum! Co ja mówiłam? Idź się pobaw gdzieś indziej. Brum! Pipi! Ach! Ups! Ale fajna zabawa! Mamusia jest śmieszna. Uwaga! Twoja głowa jest ulicą. Dosyć tego. Chodź no tu. Przepraszam, już będę cicho. Za późno. Przykleję taśmę do podłogi i jeszcze kilka kawałków. Okej. Uff. Mogę już wejść? Jeszcze nie. Narysuję teraz pasy markerem. Dlaczego wcześniej na to nie wpadłam? Skończyłam. Chodź, kochanie, mam dla ciebie niespodziankę. Kocham niespodzianki. Podoba ci się? Wow, to droga! Mogę po niej jeździć samochodzikami. Dziękuję. Przetestuję ją. Brum, brum, brum! Brum! Kochane dziecko. Teraz mogę oglądać w spokoju.
Uwielbiam rysować. Mamusiu, namalowałem autko. Masz jeszcze papier? O, tak. Proszę bardzo. Narysuję fioletowe słońce. Więcej papieru! Ale z ciebie artysta. Okej. Już ci daję. O, o. Skończył się. Wybacz, kochanie, ale nie mamy już papieru. Ojej, nie płacz. Cichutko. Wiem, co mogę zrobić. Potrzebuję kawałka tektury. Narysuję coś na niej. Talent artystyczny ma po mamusi. Dobrze, gotowe. Teraz zakleję rysunek taśmą klejącą. I już. Złożę jeszcze tekturę. Zobacz, kochanie, co mamusia dla ciebie zrobiła. Chcesz pokolorować tego żółwika? Proszę bardzo. A najfajniejsze jest to, że możesz później to zmazać. Fajne, prawda? No, pokaż. Pokoloruję tego konika. Dobrze, kochanie, oto twój nowy pokój zabaw. Ładny. Oj, sporo tu. Sporo tu niebezpieczeństw. Nie możesz się tu jeszcze bawić. Zaczekaj, tatuś musi coś jeszcze zrobić. Przezorny zawsze ubezpieczony. Trzeba zakryć wszystkie ostre krawędzie.
Trochę taśmy i gotowe. Uff, teraz można się tu bawić. Ale się napracowałem. Chodź, kochanie, pobawimy się. <laughs> A! Ała! <laughs> Upadłam. Hurra, zabawa! Czekaj, stój! O, mały włos. Przyda się jeszcze kawałek taśmy. Przykleję tu jeden pasek. I położę na niego dywan. Teraz nie będzie się przesuwał. Chodź! Pobawimy się. Hurra! Uff. Co za słoneczny dzień. I zrobiłam wszystko, co zaplanowałam. Brawo ja! Całkowita beztroska. A jednak wiedziałam, że z papierową tak będzie. Moje pomarańcze! Wracajcie! Stójcie! A. W końcu. To chyba wszystkie. Mam bardzo zwinne ręce. Może dorobię sobie dodatkowe. Zwincie kaptur i zwiążcie rękawy. Bardzo zręcznie, co nie? Teraz zakupy będą bezpieczne. Genialne! I po co mi torba ze sklepu? He? Ach, skąd ja to znam?